Siemanko, z tej strony ElDiablo, zagramy dzisiaj w minigierkę o nazwie S C P zero osiem siedem. Część B już dodałem, to jest część A. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo <clears throat> była przed, e, przed B. Mimo że nie ma tego w nazwie. No i co, tym razem jesteśmy na klatce schodowej, no ale e, to S C P nie różni się od tych, e, wcześniejszych, w sensie, że musimy chodzić przed siebie. Tym razem jest to klatka schodowa, dość spora, dość sporych rozmiarów. I to jest praktycznie, można to tak stwierdzić, że gra na wyobraźnię. Gra, gra dość długa, no na pewno nie zajmie dziesięć minut, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że tu jest, y, losowy czas, bo raz się przechodzi dłużej, raz krócej. Miejmy nadzieję, że ja trafiłem na w miarę, na w miarę krótki, żeby to nie było wi-, nie wiadomo ile. No i co, jesteśmy na tej klatce schodowej. Gracz no rozpoczyna przy tych drzwiach, no i schodzimy na sam dół. Tak, mówiłem, że jest to gra na wyobraźnię, tak chyba mówiłem. sześć. E, dlaczego na wyobraźnię? No bo tutaj nie ma za bardzo dużo strachu, praktycznie w ogóle. A kiedy to, to już się sami dowiecie, nie będę wam psuł tutaj. E, no jak widzicie, nie ma tutaj duchów, jest tylko ciemność, klatka schodowa i no i takie mm, fajne dźwięki w tle. Tak jak na peronie, jak pociągi jadą albo jakby silny wiatr był. I my sobie tak naprawdę sami wmawiamy, że zaraz nam jakaś morda wyskoczy. O, patrzcie, teraz mi się w tle nagle pojawiły jakieś krzyki. W tle słychać jakiś głośny oddech. No i my się mamy tego bać, mamy sobie wyobrażać różne rzeczy. No, miałem naprawdę, e, śmiech, jak, e, czytałem na różnych stronach, że ludzie się tej gry boją. W ogóle <laughs> ściągnąłem ją, że to był pod, pod opisem, że to jakaś bardzo straszna gra, że mogę nie wytrzymać tego. <laughs> Naprawdę. W ogóle przerażające to nie jest. Znaczy, no co, co mogę powiedzieć? Grafika jest fajna, ale wydaje mi się, że mogli tutaj... No teraz jakiś cień się pojawił, że twórcy tej gry mogli tutaj się naprawdę bardziej postarać. No bo schodzić przez pół godziny po pustej klatce schodowej, no to jest według mnie kicha. Mogli chociaż co dziesięć pięter, nie wiem, cokolwiek zrobić, właśnie jakiś cień, że nie wiem, jakiś yy, bardzo głośny dźwięk mi nagle wyskoczy, że ja będę strasznie się tego bał. No a tak to no... Tak to jest beznadziejnie. Tak to jest beznadziejnie. Nawet by mi się bardziej podobało, nawet jakby to było krótsze, załóżmy z dziesięć minut, ale kurczę, jakby tutaj było coś strasznego, no. To jest na pewno lepsze niż pół godziny bezsensownego łażenia.
Bo widać, że ci, co tworzą te, te minigierki S C P, widać, że, że siedzą w tym temacie, że mają pojęcie jako, jako takie o horrorach, że potrafią, e, zrobić ciekawe dźwięki, że potrafią zrobić fajne mapy. I skoro mają takie pojęcie, to wydaje mi się, że powinni również i przełożyć się do grywalności. No nie wiem, po prostu jakąś, no więcej tego strachu. Ja sam nie jestem jakimś tam wielkim zwolennikiem, żeby same duchy co chwilę się pojawiały, no ale żeby to było, było dość, dość dużo zaskoczeń. Żebym się nie spodziewał. No zawsze najbardziej straszy chyba głośny dźwięk, no i jak coś nas goni. Załóżmy. Wydawało mi się, że jakaś tabliczka była, ale jednak nie. No i mówię, no ro-, tutaj zrobili kompletną tandetę i nudę. Wyobraźnią sobie, tu można rzeczywiście popracować. Kurde, ale szybkość to tutaj jest beznadziejna, patrzcie. Trochę szybciej niż w Ju-On the Grudge, ale i tak jest wolno. Powinni zrobić, żeby nasz, e, bohater sprintował, to nie musiałbym skakać w ten sposób. Jak ktoś chodzi na piechotę, to pozdrawiam. To, to może zająć z godzinę. Jak nie więcej. trzydzieste siódme. Jeszcze cała droga przed nami. Ale jednak wydaje mi się, że to ma dwa zakończenia, ponieważ, y, jak grałem za pierwszym razem, no to oczywiście było t-, tak samo jak teraz. Za drugim razem, kiedy grałem, to ta gra, no, krócej mi zajęła, szybciej ją przeszedłem. Ale nie było bodajże napisów, y, no jakiś cień. Nie było napisów, które piętro. No i mi się wydaje, że to jest ta krótsza wersja, ponieważ szybciej to zakończyłem. Teraz mi to trochę zajmie. No ale co tam, poświęcę się. Nic mnie nie goni, przynajmniej teraz. Kurczę, no taka fajna mapa, tyle by tu pomysłów można było zrobić, naprawdę, żeby ludzie się bali. No a patrzcie, no czy wy się tu czegokolwiek wystraszyliście? Hmm, nawet mogłaby mi się teraz jakaś, jakaś morda pojawić, jak się odwracam i patrzę na poprzednią klatkę.
Muzyka cały czas ta sama. O ile to można muzyką nazwać. <clears throat> Mówię, <clears throat> dźwięk jakiegoś szybkiego wiatru, jakieś głośne oddychanie, jakby komuś płuca przebiło. A my schodzimy dalej. Znalazłem jeszcze trzecią jakąś część tego S C P. Jakoś, e, coraz mniej mi się zaczęły podobać. To B to jeszcze było do, nie, do zniesienia. Nie trwało jakoś szczególnie dużo, a, a dawka strachu była całkiem niezła. Dość mocno się można było wystraszyć. To trzecie, które znalazłem, to w ogóle nie udało mi się przejść. pięćdziesiąte siódme. Hmm. Czekam cały czas na niespodziankę. Mam nadzieję, że się jej doczekam. <clears throat> Jak na razie pojawiły się tylko dwa cienie, jeżeli mamy mówić o innych postaciach tutaj, w tej minigierce. Poza tym to nic. Czasami, czasa-, ten, czasami jest to taki <laughs> e, dźwięk, aby ktoś latarkę włączał albo wyłączał. Takie kliknięcie. Nie wiem, czy to jest początek albo koniec tego utworu. O, patrzcie. <laughs> Jakiś cień. Które to piętro? sześćdziesiąte szóste. Hmm, pamiętam, jak pierwszy raz grałem, <clears throat> że w ogóle nie zwracałem tutaj na nic uwagi, bo już po kilku piętrach byłem taki znudzony tą minigierką, że w ogóle na nic tutaj nie patrzyłem. Które to? A widzę, że tu trzeba trochę zwracać uwagę. sześćdziesiąte ósme. Nie wiem, czy mam się z tego powodu cieszyć, czy, czy może jednak nie. No, zaliczyliśmy trzeci cień. Czwarty. siedemdziesiąte. No, <laughs> to już mnie akurat nie poruszyło. Bo ty, przy tym przedostatnim to nawet trochę drgnąłem. Bo wcześniej te cienie były takie przelotne, a tutaj spodziewałem się, że będę mógł do niego swobodnie podejść, a, a on i tak pozostanie albo zniknie, a tu zaczął się powiększać, więc myślałem, że jakaś morda mi zaraz wyskoczy.
Przynajmniej mógłby być jakiś taki głośny dźwięk rozrywający banie. To już na pewno byłoby coś. Cinquenta i cinco. O fuck! Co to jest? Jakaś twarz w ciemności. Dobra, idziemy do niej, albo ją omijamy. Nie wiem, co zrobić. O kurde, wciągnęło mnie to. No nie, ten akurat cieć okazał się niebezpieczny dla mnie. Myślałem, że to będzie jakaś kolejna zjawa, która jak te, jak te cienie. Chwilę postoi, jak podejdę, to zniknie, albo wyskoczy mi jakaś morda. A ten wyciągnął do mnie łapy i mnie, i mnie zabrało. Nie wiem, czy zginąłem, czy cokolwiek. Nie no, spodziewałem się lepszego zakończenia niż to. Myślałem, że no nawet jakby ta postać już przy niej pojawił się jakiś głośny taki dźwięk, że wyciąga te łapy nawet i taki jest wielki hałas, to myślę, że to by było coś. No, ale się nie, nie doczekałem tego. To było S C P zero osiem siedem. Dziękuję, komentował El Diablo. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, na razie.